Mamusia.
Ja muszę mu to odgiąć, bo...
Cześć, Zuzia. O, poma pomachała rączką.
Otwórz oczka.
Powiedziała hej.
Cześć, cześć. O, jak ładnie.
Ślicznie. Mama, ratunku, smoczek mi wyleciał. Pomocy. Ojejku, jejku, jejku.
Oj.
Weź jej ten, podłóż pod ten kapturek.
Czekaj. O, tak. Już dobrze?
O.
Ona będzie szukała smoka. Bo jest głodna.
Chyba będę głodna. Dajcie mi jeść.
Hej!
Dajcie mi jeść.
Zaraz będzie awantura.
Chcesz złapać zabawkę, tak?
A nie.
Nie, ja pójdę spać chyba.
A, już się cieszysz, tak?
O.
Macha, tak, macha do babci. Cześć, babciu.
Nie, nie. To, to jest pierwsza oznaka, że jestem głodna. Pierwsze ostrzeżenie.
Nie, mówi nie. Nie, mamusiu, ja do babci macham. <laughs> Mamusia. No, mamusia, pozdrów babcię.
Pozdrawiam babcię.
<laughs>